Przygotować to wszystko, okleić.
Okleiłem tutaj trochę ten parapecik.
Zagruntować. No i myślę pod wieczór, jak już tak przeschnie ten grunt, ewentualnie w piątek położyć strukturę na glejfy, czyli te ościeżnice okienne. I jakby między fundamentem a ścianą ten taki spodzik, nie? Pod spodem tam też wyłożyć to, żeby to fajnie wyschło, żeby można było po prostu w sobotę rano zebrać chłopaków, rusztowanie rozstawić. I pójść od razu z płaszczyzną po całej ścianie.